Tato, proszę, zrób coś. Proszę. Co mam zrobić? Muszę chodzić w czarnym i w brzydkich włosach. Nie musisz, spokojnie. No nie. To ci zabieram. Bierz te rzeczy i idź na górę. <laughs> Jeśli nie znacie tej części, idźcie na poprzedni odcinek. Wszystkiego się dowiecie. A to idzie do kosza. Albo to... Nie wiem, obojętne mi. No. Hm. To przecież miało się... Ha. Idę do niej. Też pójdę. Z przyjemnością. Przenosimy się na drugie piętro willi. <laughs> Nie chcę tu żyć, nie podoba mi się to życie. Schowam to przed moją matką. Całe życie mi nie pozwoli to nosić. Dam to tutaj, to tu i tą książkę dam tutaj. <laughs> Spakuję sobie te ubrania. Jeszcze te. Dobra, i spakowałam się. Ucieknę stąd. Na pewno. Idę na taras. Kochanie, ale tam jest brudno. No, idę posprzątać. Och, mój kochany synek. Mam takiego kochanego synka, że nam posprząta. Chodźmy jednak na dół. Okej. I przeczytaj jego lekturę. <laughs> Idź posprzątać, szmato. Już idę.
Mam to posprzątać? Tak, wrzuć do basenu, obojętnie mi, wyrzuć to za okno, bez różnicy, po prostu, żeby to zniknęło. <laughs> Nie, ma tego nie wydać, jasne? Rozumiemy się jasno. Tutaj ma być czysto, rozumiesz? Nie ma czegoś takiego być. Nie może. A! Jestem cały mokry, idę się przebrać. Ech! A ty tu zostań. <laughs> Czemu ja mam mieć takie życie? Nie podoba mi się ono. Jeszcze moja matka mi nie wierzy. Jak ona może mi nie wierzyć? Muszę zanurkować do basenu. Jestem cała mokra. Nie mieści się. Muszę znaleźć jakiś nowy. Tam jest. Popłynę. <laughs> Nie, mam dość. Muszę stąd odejść. Posprzątałaś? Tak. Idź się przebrać, bo wyglądasz katastrofalnie. Oczywiście. Przebiorę się, ale własny strój. Dobra, i się ubieramy. E, ubiorę kurtkę, bo będzie zimno, jak stąd ucieknę. Mm. No i mam wszystko. I zapomniałam, i włosy. Dobra, widzowie, stwierdziłam, że niepotrzebna mi walizka. No to li- idziemy. Trzeba zrobić smutną minkę. Okej. Gdzie ty idziesz? Idę po rzeczy. Wyrzucić je do kosza. Okej, ale złazisz mi tu zaraz. Tak. Chytry plan, prawda? Pr- chytry plan, prawda? Na pewno. Już prawie jestem wolna. A teraz te śmiecie tu zostawiam i jestem wolna. Jesteście ciekawi, jesteście ciekawi, gdzie ucieknie nasza kochana Kasia? Czy jesteście ciekawi, co będziemy zwiedzać? Jakie przygody, ogromne przygody. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, żebym wiedziała, że tego chcecie. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa, pa!